To już pewne, rozpoczyna się przebudowa drogi Łomża-Mężenin. Będzie szersza, bezpieczniejsza i bardziej komfortowa. Ze ścieżkami dla rowerzystów, zatokami, chodnikami i bezkolizyjnymi skrzyżowaniami. Umowę na budowę i rozbudowę drogi wojewódzkiej nr 679 podpisali Mariusz Nahajewski, dyrektor Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku i Adam Poliński, członek zarządu realizatora inwestycji firmy unibep. To jedna z największych drogowych inwestycji w województwie podlaskim.
Obiecaliśmy 5 lat temu, że ta droga zostanie zrealizowana. Z różnych przyczyn to się opóźniało, ale jest ten fakt, dzisiaj podpisaliśmy umowę. Za tydzień wykonawca wchodzi na wykonanie tej inwestycji. To bardzo duża inwestycja, 300 milionów złotych. Takich środków jeszcze w subregionie nie było na drogi, teraz mamy. Jakbyśmy chcieli rozważać, jak to są duże pieniądze, to sami Państwo zobaczycie, przez 2 lata to będzie bardzo szybko zrobione, bo to jest w formule wybuduj. Ten projekt już jest, wszystkie pozwolenia mamy i to będzie najszybsza droga z Łomży do Białegostoku. Będzie komunikowała dwa powiaty, Zambrowski, Łomżyński, gmina Łomża, gmina Rutki. Także bardzo duża komunikacja, ludzie od dawna czekali. To jest droga niebezpieczna. Przede wszystkim będzie bardzo bezpieczna, będzie obok ciąg pieszojezdny, rowerowa ścieżka. Także myślę, że ludzie będą sobie cenić, że ta droga w bardzo szybkim tempie, bo ona będzie budowana 2 lata, także będziemy bardzo ostrożnie tutaj patrzeć, żeby wszystkie aspekty techniczne były wykonane.
Przebudowa dotyczy niemal 27-kilometrowego odcinka. To najkrótsza droga z Łomży do Białegostoku. Inwestycja będzie dofinansowana z Funduszu Europejskiego dla Polski Wschodniej 2021-2027. Jej całkowita wartość, łącznie z projektem i wykopami, to niemal 300 milionów złotych.
To jest największa inwestycja, jaką kiedykolwiek prowadził Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich na terenie obszaru łomżyńskiego. Koszt tej inwestycji to jest 200 bodajże 54 miliony i w większości jest sfinansowana z programu operacyjnego Polski Wschodniej i to jest ogromna zasługa naszego marszałka, który jest przewodniczącym Komisji do Spraw Polski Wschodniej, a że jestem członkiem również tej komisji, to wiem, ile trudu kosztowało to, żeby ta droga była zlokalizowana tu, a nie gdzie indziej.
To jest ogromne zadanie drogowe, wyczekiwane w powiecie łomżyńskim i w gminie Łomża, bo trasa w większości biegnie przez gminę. Mieszkańcy 10 jej miejscowości korzystają na co dzień z tej drogi.
Już za niecałe 2 lata mieszkańcy Łomży, całej południowej części powiatu łomżyńskiego i nie tylko, będą mogli dojechać do Białegostoku nowoczesną, dobrą, a przede wszystkim bezpieczną drogą. Długo na to czekaliśmy. W tej chwili najczęściej komunikujemy się z Białymstokiem drogą przez Wiznę. Tamta jest bardzo niebezpieczna, bo zwierzyna wybiegająca na drogę, bo dużo miejscowości po drodze, gdzie jest wiele niebezpiecznych fragmentów. Ta droga tak naprawdę w większości będzie omijała wszystkie miejscowości po drodze.
Przy tym ciąg pieszo-rowerowy, również dodatkowe walory takie powiedzmy turystyczne dla wszystkich, którzy przy tej drodze mieszkają.
Mamy świadomość, że przebudowa będzie kosztowała chociażby utrudnienia w ruchu dla wszystkich mieszkańców, no to jednak tym zdegradowanym asfaltem naprawdę nie da się jeździć. To od kilkudziesięciu lat widzimy, jak ta droga była zniszczona i jakie są trudności w poruszaniu. I naprawdę chwała zarządowi województwa za to, że jest ta decyzja, że te środki są pozyskane i że dwie bardzo duże gminy w dwóch sąsiadujących powiatach między Białymstokiem a Łomżą będą miały świetną komunikację. Ale jest jeszcze coś ważnego, bo i tutaj należy się ukłon zarządowi województwa, bo mieszkańcy gminy Łomża jeszcze czymś obok zostali obdarowani. Otóż w sąsiedniej dla Rutek, w sąsiedniej miejscowości, w Gaci, Ochotnicza Straż Pożarna otrzymała promesę nowego samochodu. Czyli w ostatnim konkursie, który Urząd Marszałkowski ogłosił, gmina Łomża uzyskała dotację na zakup nowego wozu bojowego i to właśnie jest efekt dalekosiężnego spojrzenia. Nie tylko droga, ale także pełna infrastruktura, zadbanie o bezpieczeństwo mieszkańców i tu strażacy OSP Gać są bardzo przygotowani do niesienia tej pomocy, tego ratownictwa drogowego, a dzisiaj będą mieli jeszcze nowy samochód. To bardzo dobry dzień dla mieszkańców regionu.
Za roboty budowlane odpowiadała będzie firma unibep SA. Jej przedstawiciel zapowiedział, że na czas remontu wprowadzony zostanie ruch wahadłowy.
Nie da się tego bez uciążliwości zrobić. No generalnie będziemy to robić na tak zwanych wahadłach, czyli będziemy odcinki przebudowywać. Kilkusetmetrowe pomiędzy nimi będą no niestety kolejne sygnalizacje świetlne, czy też ograniczenia w ruchu. I to na pewno będą uciążliwości, no ale po 2 latach droga będzie zupełnie inna. 27 kilometrów do przebudowy. Stan obecny, jak widać, tak naprawdę trudno tą drogą się poruszać, natomiast docelowo będzie to 7-metrowa droga o dużej nośności, na całej długości droga rowerowa, zatoki autobusowe, w terenach zabudowanych chodniki, także standard taki, który na pewno mieszkańcy zauważą i tak jak tu mówiono, na pewno częstotliwość korzystania przez tych, którzy poruszają się między generalnie Białymstokiem a Łomżą, ale też i na innych trasach będzie dużo, dużo większa, bo to najkrótsza droga między tymi miastami.
Na symboliczne wbicie łopat i rozpoczęcie remontu czekali od lat mieszkańcy gminy Rutki. Na tej drodze wydarzyło się wiele wypadków, dlatego rozpoczęcie prac jest naprawdę konieczne, przekonywał wójt gminy.
Cieszymy się z tego, że została zawarta ta umowa, ruszą prace, to będzie wielkie wyzwanie nie tylko dla wykonawcy, ale też dla naszego samorządu, ponieważ trzeba będzie zorganizować jakieś objazdy dla ruchu lokalnego, trzeba będzie pilnować całej infrastruktury, ponieważ pod tą drogą znajdują się nasze główne węzły sanitarne, wodociągowe, też tutaj powstanie i gazowniczy. Także Będzie dużo pracy.
Budowa drogi to jest to, na co czekaliśmy bardzo długo, a powiedziałabym nawet, że za długo. Ale żeby nie narzekać na stan drogi, to powiem, jak bardzo cieszymy się z tego, że wreszcie ruszy budowa. No i tutaj to takie jajeczko przed świętami. Czujemy się zaszczyceni, że to w tym momencie i trzymamy kciuki za jak najszybszy przebieg tych prac, żebyśmy już mogli się cieszyć nową drogą, bezpieczną, równą. Marzymy o tym.
Dużo osób dojeżdża do pracy, a w zimie rano jeszcze jest zmierzch, jest mrok i jak dojeżdżają, to jest ślisko i ciemno i jest naprawdę bardzo źle się jeździ, nie? I że niebezpiecznie, niebezpiecznie. Komfort jazdy będzie dużo lepszy i jakiś rozwój dla gminy Rutki, bo będzie połączenie tu drogi wojewódzkiej i krajowej, a ta droga wojewódzka łączy dwie drogi krajowe, także no jakiś tam bodziec dla naszej gminy może być do rozwoju. No jest bardzo ważna ta droga. No. Czekaliśmy tyle lat i się doczekaliśmy.
W ramach przedsięwzięcia powstanie szeroka na 7 metrów droga ze ścieżkami rowerowymi, chodnikami, w terenach zabudowanych zatokami, przebudowanymi skrzyżowaniami i rondami.
Pierwsza umowa z Funduszy Europejskich dla Polski Wschodniej dzisiaj została podpisana z wykonawcą. Także startujemy z jednym z dwóch największych projektów z Polski Wschodniej. Bardzo się cieszę, bo jeszcze jakiś czas temu podpisałem umowy i przywiozłem dla województwa z Warszawy 0,5 miliarda złotych. Dzisiaj połowa tej kwoty właśnie tutaj będzie przeznaczona na tą drogę.
Przedsięwzięcie ma być gotowe do końca kwietnia 2026 roku. Całkowita wartość inwestycji to 298,5 miliona złotych. Resztę środków dołoży samorząd województwa.